Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem DuszGrom i zapraszam was na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w September siódmy. W poprzednim odcinku miałem problem z rozdzielczością, dlatego też ten odcinek przy oglądaniu jest mniejszy, ten obraz, ale tą sytuację udało się opanować i od kolejnych odcinków już będzie większy obraz. Także, <clears throat> także przepraszam za ten błąd techniczny z poprzedniego odcinka i teraz możemy kontynuować y, przygodę. Tu też musimy przejść przez te drzwi i potrzebny jest nam kod. W poprzednim odcinku też próbowałem, ale nie mogłem y, wklikać <laughs> prawidłowego. Jeszcze raz spróbujmy. Spróbujmy skierować się notatkami. Ile noży schowałem w kuchni? Tu jest jakaś trójeczka. I tu jest... Tu są noże. Może to trzeba policzyć? Tak. Yy, tu jest jeden nóż. A tu jest tak. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. Niby siedem. To jest piątka. I czwórka. To spróbujmy trzy, siedem, pięć i cztery. trzy, siedem, pięć i cztery. Nie, a spróbujmy bez tego jednego. trzy, sześć, pięć i cztery. O, udało się otworzyć. Dobra, to możemy iść dalej. Czemu ja nie mogę przejść? O Boże! Co to jest? Zawału można dostać. Chwilę, chwilę odetchnę, bo zaskoczyło to mnie. Tu mamy jakieś słoiczki. Trzeba złapać głębszy oddech i można powoli ruszyć dalej, tylko tutaj nic nie ma. A drzwiczki były. Tu coś leży. Tu też coś, jakaś choineczka. Nie przychodź tu jeszcze. Wydostań się z mieszkania. Tu jeszcze nie mogę. To w sumie co ja mam teraz zrobić? Ha. O, to jest pytanie.
Tu coś było. Gdzieś u taty widziałem łom. Czyli trzeba iść po łom. No dobra. Oby więcej nie wyskakiwało tych potworków. Jak łom, to tutaj. Znajdź łom. Zabrałem go stąd, szukaj dalej, tak? No dobra, to idziemy szukać. No i teraz poszukiwanie łomu. Tylko gdzie on go mógł zabrać? A, jest tutaj. Dobra, i teraz musimy tędy przejść. Dobra. Ukrył dekorację na choinkę. Cztery zabawki muszę znaleźć, tak? Hmm. Tu chyba nic nie będzie. O Jezu! Słuchaj, ta notatka była dziwna, że taka schowaj się do szafy. Otwiera się, tu pełno ubrań. Się wyskakuje takie coś. Też bym... No nie, jeszcze słoń. Też gruby z Outlasta by był lepszym przeciwnikiem. Do tamtego można się przyzwyczaić. Co jest? Tu nic nie ma. Zostańmy się z tego mieszkania i... Burz!
Co prawda zobaczyłem to kątem oka, ale no, trochę mnie wystraszyło. Dobra, tu nie możemy wyjść. Co nam jeszcze zostało? Znajdź cztery zabawki. A to nie. Ja chcę stąd wyjść. Dobra, czyli wyjść jeszcze nie można. Tu nic. Teraz pytanie, gdzie te zabawki mogą być? Może w tym pokoju? No nie, tu nie ma. Też nie ma. Hmm. I to będzie problematyczne teraz, bo tu ja tu żadnych zabawek tu nie widzę. Tu kalendarz. Zabawki. Tylko o jakie zabawki może chodzić? Dobra, dzwonek. To chyba zabawką nie będzie. Chyba też nie. Yy, póki co znalazłem cukrową lalkę. Yy, cukrową laseczkę. Słodycz znalazłem. Dzwoneczki i to póki co wszystko. Znaczy dwóch by. Znaczy jakieś dwie rzeczy potrzebuję. Jezu, tu jakieś oczy są. Krucji. Jakieś leki. Telewizor. Może książka jakaś, nie. To może tutaj coś będzie. Tu jest pozabierane.
Tylko co dla niego może być zabawką? To nie będzie takie łatwe. Szukamy dalej. Hmm. Tego nie. Coś pod spodem? Nie. Tu przejścia nie ma. <clears throat> O, bo. Dobra, to mamy kolejną. Dobra, to została nam ostatnia rzecz do znalezienia. Pytanie tylko, co to może być i gdzie tego szukać? O, fajny, fajny zegar. O. Też kiedyś właśnie taki zegar w domu miałem. Torba. Hmm. Coś tu jeszcze brakuje. Tylko ja już nie wiem co. Chodzę sobie po, po tym pokoju. Szukam. No ale tu nic nie widzę, żeby coś jeszcze było. Jest jakiś dywan, ale to dywan to nie. Tu są konfiturki, też nie. Można w sumie to zamknąć, może tu coś. Jak się zamknie czy coś. No nie. Tamte też były na wierzchu w sumie. Więc tu pochodzę, poklikam. W sumie jak zamknąłem, to tego słonika nie ma. Może o to chodziło.
I tu mamy jakieś przejście. Tu ktoś siedzi? O, to on siedzi. Myślałem, że już jakiś potwór czy coś. <laughs> Pobaw się ze mną. I to chyba ostatnia zabawka. Udekoruj choinkę. No to idziemy udekorować. Co to jest? Co to było? O kurde! Kurde bele. Co? Którą? Którą to choinkę trzeba udekorować? O! Aha, czyli tą, tak?
Проснись.
Obudź się.
Чё ты вот ходишь там стучишь, блядь? Ты в курсе, что у меня болторез есть? Я тебе сейчас всю стучалку твою отрежу, нахуй, нечем стучать будет, понял?
<clears throat> Która jest godzina?
Ну, максимум, кого здесь можно бояться, это, по идее, старый ебанутый маньяк, который до сих пор жив.
Co to było?
Но если он до сих пор жив, почему он до сих пор Яшу, блядь, не зарезал? У Яши же там, типа, почки-то до сих пор на месте. Он же, наверное, должен за ним охотиться или как-то так. Так, а зачем я взял болторез, если здесь больше не было запертых мест? Так, я не понимаю.
Czyli wychodzi na to, że gość po prostu wstanie.
А, ебать!
Tak by na to wyszło.
Так, вот это стандартная, стандартная, стандартная была, стандартная скрема, а стандартная, я видел такую рожу уже неоднократно, не раз видел такую, здравствуйте, да. <laughs>
Dalej jest tu ta lalka?
Ух, ебать.
I tak jak widzicie, zakończyliśmy giereczkę. Była bardzo krótko. Myślałem, że ona będzie dłuższa. Tu dwa odcinki po grze. Także dość ciekawy horror. Trochę krótki. Było kilka zagadek. Jakby to ocenić? Taki fajny, krótki horror. Jak ktoś ma mało wolnego czasu, a chciałby sobie pograć <clears throat> taką przyjemną giereczkę, to polecam. A teraz poczekajmy do napisów końcowych i, i się z wami pożegnam.
Także dziękuję za oglądanie i teraz się z wami żegnam. Cześć!